Hej, witajcie, z tej strony Noxy. Nagrywam ten film dlatego, że na streamach pojawia się dużo pytań do mnie o to, co myślę o zmianach związanych z nowym sezonem. Czasami ludzie piszą rzeczy, z którymi ja się mocno nie zgadzam, więc tak pomyślałem, że nagram krótki filmik, do którego będę mógł odsyłać ludzi i będę mógł ten temat zamknąć, żeby nie powtarzać się cały czas. A więc tak, najpierw mogę trochę nieskładnie się zabrać za ten temat, ale nie wiem dlaczego. Najpierw myślałem, żeby zaczepić ten film o temat rankedów. Co dają rankedy w presezonie? W ogóle możecie nie wiedzieć. Rankedy w presezonie dalej zwiększają wasze MMR-y, więc nie dostaniecie lepszych nagród już teraz.
Hey guys, what's up?
Ale, o, włączył mi się filmik w tle. Nie dostaniecie lepszych nagród za to, że będziecie grali w presezonie, ale będziecie mieli lepszy start w następny sezon, jeżeli poprawicie sobie MMR-y, bo możecie też mieć gorszy start. A dobra, to jest jedna rzecz. Druga rzecz. Zmiany w tym sezonie to są jedne z największych zmian, jakie mieliśmy w LoLu. Osobiście odbieram je bardzo, bardzo pozytywnie i wydaje mi się, że ludzie, którzy patrzą na te zmiany negatywnie, to są ludzie, którzy po prostu lubią dużo narzekać i narzekaliby niezależnie od co by się stało. I za chwilę powiem o tym więcej. Bo tak, co się nam zmieniło? Zmieniły nam się itemy, zmienił się sklep. W runach za dużo zmian nie było. Było dostosowanie trochę do tych nowych Omnistone'ów, Omnivampów i tak dalej, ale runy się za bardzo nie zmieniły. Nie wiem, czy się będą zmieniały dalej. A więc może pójdźmy po kolei. Zacznijmy od tego, co mi się nie podoba. Nie podoba mi się sklep. A jeżeli chodzi o sklep, jest dla mnie trochę nieczytelny. Może to się zmieni z czasem, może nie. Jakoś tak... Sam nie wiem. Mam wrażenie, że czasami rekomendowane polecały mi nie najlepsze itemy, ale z drugiej strony, z tego co wiem, rekomendowane przedmioty są na podstawie statystyk z wyższych dywizji, więc to się będzie zmieniało dynamicznie, ale jest to krok w dobrą stronę, bo to są dynamicznie zmieniające się itemy mimo wszystko. Więc jeżeli będzie jakaś dziwna meta, to te rekomendowane itemy powinny obejmować te dziwne przedmioty. Jak się okaże, że jest off-meta build na Tarika, na topie, to że wtedy będziecie mieli polecane przedmioty w rekomendowanych. Mimo wszystko trochę jakoś niezręcznie wygląda dla mnie ta zakładka rekomendowanych, gdzie tam są tylko trzy wybory. Wydaje mi się, że to może trapować graczy w tym, że czasami nie będą robili, najlepiej wydawali golda, tylko na przykład będą powiedzmy z 1000 golda odchodzili, bo nie będzie ich stać na jakiś item, a zamiast tego mogli kupić coś już do następnego przedmiotu. Ale to jest mała pierdoła i to dotyczy tylko graczy raczej nowych, a im w sumie rekomendowane itemy bardziej mogą pomóc.
Coś, co mi się nie podoba w związku z nowym sklepem, a to na pewno są ikony itemów. Ikony są źle zrobione. Wydaje mi się, że to nie jest nawet kwestia opinii, że one mi się nie podobają. Bo ja nie mówię, że one mi się nie podobają. Niektóre ikony mi się podobają, ale i tak są źle zrobione. Bo ikony mają teraz za dużo szczegółów, a ikony w grze komputerowej mają być widoczne jakby na małym wycinku ekranu i dlatego nie powinny mieć za dużo szczegółów, powinny być łatwo odróżnialne i tak dalej. Te ikony tego nie mają. Mają trochę za dużo szczegółów. Jak tak patrzysz z daleka, to się na nich trochę za dużo dzieje. A poza tym część jest ładna faktycznie, ale większość mnie jakoś tak nie porywa. Nie dość, że moim zdaniem są obiektywnie źle zrobione, to na dodatek subiektywnie też część z nich mi się nie podoba. Ale to jest, szczerze, to nie jest jakaś bardzo ważna rzecz, to jak wizualnie wyglądają jakieś ikony itemów. To, co jest ważne, to, co jest prawdziwym mięskiem, to są same itemy. A tutaj zmieniło się dużo. I wydaje mi się, że to są największe zmiany, jakie Riot kiedykolwiek zrobił pod względem balansu gry. I bardzo, bardzo wspieram te zmiany. Wydają mi się one bardzo dobre. A kojarzycie, że gracze narzekali długo, że LoL jest grą drużynową, jeden pajac może wam zepsuć grę i tak dalej. To te zmiany w przedmiotach są krokiem w tą stronę, żeby LoL był znowu taką grą, którą łatwiej jest wykierować samemu. Itemy są dużo mocniejsze. Część balansu postaci została przeniesiona z postaci na itemy. To jest bardzo dobry krok swoją drogą, bo dzięki temu mam wrażenie, że postacie, które wcześniej były słabe, teraz są mocniejsze. Dlatego, że jakby same itemy w grze są mocniejsze, więc mniejsze znaczenie ma, troszeczkę mniejsze, ma skillset postaci, a większe znaczenie ma to, jaki build będzie na tą postać skuteczny. Moim zdaniem to jest krok w bardzo dobrą stronę. Do tego to jest pierwszy taki content drop w postaci itemów. Dostaliśmy bardzo dużo przedmiotów na raz. Osobiście chętnie widziałbym nawet zmieniane itemy co każdy sezon, bo to jest sposób na to, żeby zmieniać całą metę na raz, wprowadzając mniej zmian niż zmieniając wszystkich czempionów. Bo żeby zrobić takie zamieszanie w mecie, jak teraz zostało zrobione za pomocą tych itemów. Ile tam jest itemów? 30 wprowadzili? Więcej? 40? To żeby zrobić takie same zamieszanie, musieliby zmienić wszystkie 100 postaci, nie? Ponad. To jest 150, czy ile ich tam jest. Także jakby content w postaci zmiany itemów jest super. Same itemy bardzo mi się podobają, są dużo silniejsze, a część itemów jest podobna, tylko ma silniejsze efekty. Na przykład Rocket Belt, który no teraz nie nadaje się tak do czyszczenia fali, ale robi więcej damage'a i daje dodatkową movement speeda. Hextech GLP na przykład daje w środku roota.
Nashor jest mocniejszy, po prostu. I nie ma, w sumie bardziej pasuje do klasy postaci. Wydaje mi się, że itemy są takie. O, w sumie nie, chciałem powiedzieć, że bardziej pasują do konkretnych klas postaci, ale to nie do końca prawda. Niektóre itemy są bardziej ogólne, nie? Jak ten Hextech GLP. Bo na przykład Nashor, to zawsze Nashor był na postacie, które autoatakują Nashor's Tooth. I dlatego pozbyli się tego. Ability Haste'a nie ma, prawda? Z tego, co pamiętam, Nashor teraz. A zamiast tego ma więcej AP i więcej damage'a. Więc to są na przykład fajne rzeczy. I moim zdaniem to są zmiany tylko i wyłącznie pozytywne. Nie widzę negatywnego aspektu w nich. Gracze, którzy grali długo, mogą się znowu bawić grą, mogą znowu coś odkrywać. Gracze, którzy są nowi, to w sumie się mogą nauczyć. Okej, coś tam może poszło z tego, co się zapamiętywali te itemy na marne, ale bez przesady. Są polecane itemy, każdy przez 2 tygodnie się nauczy. Nie rozumiem narzekania community. Wiem, że części osób podpadnę pewnie tym, bo narzekanie jest w modzie. Ludzie lubią narzekać. Ale nie wydaje mi się, żebyśmy mieli na co tutaj narzekać jako gracze w tym wypadku. Bo te zmiany są dosłownie krokiem w tym kierunku, w kierunku tego, co gracze chcieli. Czyli chcieliśmy mieć większy wpływ na grę, jeżeli jesteśmy nafidowani. I to mamy. Swoją drogą, promocje, fajna zmiana, że nie ma już promocji, bo promocje były tiltujące. Mi osobiście bardzo nie przeszkadzały. To jest zmiana, która mnie osobiście na przykład w ogóle nie rusza. Ale doceniam to jako krok w kierunku tego, co chciało community, bo dla bardzo wiele osób mi mówiło: o, mam 99 LP, o nie, albo o, mam, wiecie, 2-2 w promo i ostatnia gra to coin flip. I w sumie było często tak, że mogłeś mieć wysoki win rate, ale przegrywać cały czas w promo i ludzie cały czas na to narzekali. Więc to jest krok w dobrym kierunku, żeby pozbyć się tych promocji. Tak mi się wydaje. Tutaj musiałbym się bardziej zastanowić, ale na pewno wysłuchali community. I tak samo community zostało wysłuchane z itemami, bo faktycznie mamy większy wpływ na grę. A i tak część ludzi przychodzi mi na streama i mówią: o nie, wszystkie nowe itemy są OP, co oni zrobili z tą grą, ja usuwam Lola i tak dalej. Ale to jest dosłownie to, o co gracze prosili. I wydaje mi się, że część ludzi po prostu tak samo jak wcześniej nie zdawała sobie sprawy, zadawała złe pytanie, jak mogę kierować swoje gry? A przede wszystkim nie umieli grać w swoje gry, bo no, byli osobami, które ciągnęły drużyny w dół często i nie ogarniali, że mają feedera, ale sami często feedują, więc to nie jest dziwne, że też mają feedera. To te osoby, tak jak wcześniej, nie potrafiły kierować, tak samo teraz z nowymi itemami nie potrafią, nie mogą tego wykorzystać i ktoś ich stompuje z nowymi itemami, oni ich nie rozumieją.
Do wszystkich ludzi, którym nowe itemy się wydają złe, to powiem tak. Dajcie im trochę czasu, spróbujcie je ogarnąć i tyle. Ja sam nie znam wszystkich itemów. Ja w tym momencie, ja na przykład nie znam żadnego itemu pod tanka, bo nie gram tankami. Ale dla mnie osobiście to jest fajne. Ja widzę to raczej jako okazję na odświeżenie sobie gry. Nie ma co się frustrować. To nie jest gra o złote gacie. Chodzi tylko o to, żebyśmy wszyscy mieli fun, grając w tą głupią ligę. I tyle. I wszystkie kroki, które zostały zrobione w presezonie, są moim zdaniem bardzo dobrze zrobione przez Riot Games. Nie mam za bardzo do czego się przyczepić, bo nawet te ikony to jest pierdoła tylko, nie? Jakieś tam bugi są. Część bugów jest naprawdę dziwna, które widziałem. Na przykład znikający kursor. To ja mam tak, znikający kursor z bugów i mam drugiego buga, że czasami opisy przedmiotów się nie pokazują, co jest dziwne, bo nie rozumiem, jak można tak zaprogramować klienta, żeby część opisów się pokazywała, a część nie. Ale to jest presezon, to jest czas na to, żeby błędy naprawiać takie. I bardzo fajnie, że mamy w końcu nowy rodzaj kontentu. Nie tylko postacie i skiny, ale może dojdą do tego itemy. Chętnie bym zobaczył coś takiego, że Riot wprowadza nowe itemy czasami w patchu, żeby zatrząść trochę tą metą, nie? To by było bardzo fajne. Zachęcam do dyskusji w komentarzach. Jak się ze mną nie zgadzacie z czymś, to piszcie. Czasami może będę nagrywał takie pogadanki. Rzadko jestem ja, kamera, bez live'a i tak dalej. I z jakimś tam jednym ogólnym pytaniem i że sobie gadam. Ale no tak. To weźcie, to piszcie te pytania. A, bo może w ogóle może podcast. To znaczy będę robił może taki z ligi, żeby sobie gadać na jakieś tematy. To wtedy też będę potrzebował pytań od was. To jak jakieś pytania dobre zadacie w komentarzach, to ja je sobie zapiszę i zachowam je na podcast. I wtedy może jak będę z kimś gadał na podcaście, to wtedy może podzielę się z tą osobą takim dobrym pytaniem. Okej. Ode mnie to tyle. Zostawcie suba z dzwonkiem. Jak nie macie, to wtedy powiadomienia o streamach będziecie dostawali. Nie jestem pewien, czy powinienem się cały czas patrzeć w kamerę. Nie wiem, czy nie byłoby niezręcznie. Ja mogę to robić. <laughs> Ale jakby ktoś się patrzył cały czas bezpośrednio na mnie, jak oglądam filmik, mi by było dziwnie. Okej, także miłego dnia życzę. Owocnych gierek na Summoner's Rift i bawcie się dobrze. Najważniejsze, bawcie się dobrze, nie stresujcie się i nie przejmujcie się zmianami za bardzo i na pewno się nie obrażajcie na nikogo. Bo zmiany, czat, to jest dobra rzecz. Nazwałem was czat. Trzymajcie się, miłego dnia.